Dobra, to zaczynamy kolejną część, czyli presety. Presety mamy tutaj. I tak jak mówiłem, numerki oznaczają tutaj numerki. Jeśli tutaj któregoś numerku nie mamy, tak jak nie mamy ósemki, dziewiątki, to znaczy, że po prostu nie mamy urządzeń w show, które potrzebują tych atrybutów. W tej chwili mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutaj mamy all, czyli presety tyczące się wszystkiego. I Dynamic. Dynamic działa na tej zasadzie, że w zależności co jest tutaj zaznaczone, pokazuje nam presety danej jakby grupy, nie? Z Dynamica no ja nie korzystam. Z All korzystam dosyć często, a reszta to już presety konkretnych typów, czyli tam Focus, Beam, Color, Gobo, pozycja na przykład. No i tutaj sobie możemy jeszcze dimmera zrobić. No to zaczynamy. Presety dimmera. Tak jak inne presety mają jakiś tam defaultowy store. Presety selektywne działają na tej zasadzie, że to jest preset do konkretnego jednego urządzenia. Jeśli mamy na przykład 10 pointe, a zaznaczymy 5 pointe i zrobimy ten preset, to to jest preset selektywny tylko dla tych 5 pointe. I możemy w każdym urządzeniu zrobić na przykład inną pozycję i presety selektywne głównie się używa do pozycji, ponieważ tam mamy różne wartości zazwyczaj na każdym urządzeniu. Presety globalne. Presety globalne to są presety do danego fixture type'a. Fixture type to jest tak naprawdę fiksturka. Czyli jeśli zrobimy sobie preset do pointe na przykład zoom 50% i to będzie zoom, to będzie preset globalny, to wtedy wybierając ten preset, on zadziała nam nie tylko na te urządzenia, przy których robiliśmy ten preset, ale jeśli później jeszcze dodamy sobie jakieś pointe, to on też będzie działał do tych dodanych. I teraz ostatni typ, uniwersalne. Uniwersalne to jest tyczące się danego atrybutu, czyli na przykład dimmera. Zrobimy sobie preset dimmera 0%, 50%, 100% i on będzie działał ze wszystkim, co dodamy, a możemy to zrobić na dosłownie jednym urządzeniu. Zróbmy sobie taki przykład. Mamy tutaj frontowe washe. Zaznaczamy sobie pierwszego w tej chwili. Robimy add, add. Dwa razy add klikając robimy fulla. Klikamy store, dimmer, mamy 100%. Tu jest uniwersalny preset. Dobra, teraz zapiszmy sobie preset globalny. No to bierzemy sobie tak i przytrzymujemy stora. Tutaj zmieniamy sobie jednorazowo na global. Zamykamy to, klikamy tu. I teraz jeszcze raz też przytrzymujemy store i zmieniamy sobie tu na selective. Dobra, to skoro teraz zapisywaliśmy z frontowych washy tego pierwszego, to włączmy sobie teraz ten trzeci preset, selektywny. Klikając na preset, przywołujemy wszystkie urządzenia, które działają z tym presetem, jeśli nic wcześniej nie jest zaznaczone. Klikamy drugi raz. Mamy ten pierwszy, tak jak zaznaczyliśmy. Dobra, no to clearujemy. Włączamy preset globalny. Mimo że zapisywaliśmy go tym jednym urządzeniem, zapisało się wszystkie 6. Ale jeśli włączymy layouta pointe, to pointe nam się nie zaświeciło. No to teraz clearujemy, włączamy preset uniwersalny. Pointe też się nam zaświeciło. To jest preset uniwersalny. I teraz musicie przemyśleć, w jakiej sytuacji jakiego typu presetu potrzebujecie. Bo jeśli chcecie na przykład zapisać sobie pod presetami dimmera, przypuśćmy jasności frontów. Przypuśćmy, że te front washe to są nasze fronty, nie? Chcemy w pierwszym presecie sobie tam na przykład zaświecić te dwa. Dobra, na razie tego alla sobie zmniejszymy tutaj, żebyśmy mieli więcej presetów dimmerowych. Dobra, chcemy w pierwszym presecie zaświecić te dwa, w drugim zaświecić na przykład te trzy. Aha, jeszcze musimy najpierw je zaświecić. I tutaj zaświecić ten. Dobra. I mamy teraz teoretycznie tutaj te dwa, tu ten 3, tu ten 1. Póki mamy zaznaczone, czyli na przykład te, no to no możemy je włączyć, nie? Ale się zdziwimy, jak chcemy wywołać ten preset i on zaświeci nam wszystko, bo on jest uniwersalny. Dlatego do takich zastosowań musimy robić presety selektywne. Zmieńmy sobie tutaj na selective. I jeszcze raz. Chcemy mieć te washe na tym, ten, ten i ten na przykład na tym i ten Na tym. Sklirujmy. I teraz tutaj mamy na tym tak, na tym mamy tak i na tym mamy tak. Presety pozycji. Presety pozycji robimy selektywne, no bo każde urządzenie trzeba tam na przykład poprawić, więc selektywność tutaj jest wskazana. Czyli robimy pozycję na przykład 30 stopni w tilcie, w panoramie 0, nie? Store i tak. Zróbmy sobie jeszcze jakąś tam na przykład 50. Pamiętajcie, że w tej chwili nam się nic nie zapisze, bo to zostało w programatorze, ale nie jest aktywne. Aktywne jest, jak jest na czerwono. Tutaj też musicie pamiętać o tym, że to są zlinkowane atrybuty, więc jeśli ruszycie panoramą, zróbmy tak, że nie ma nic na razie, nie? Zaznaczymy sobie te łosze, ruszymy panoramą na 50, to włączy się nam też ten tilt. Żeby go wyłączyć, trzeba zaznaczyć tilta i kliknąć off. Teraz zapisujemy do presetu tylko tą panoramę. I teraz przypuśćmy, że tutaj mamy tilta max i panoramę 0. Store. I teraz jak sobie to sklirujemy, tutaj włączamy sobie panoramę 50. Tilt jest 0, nieruszony. Włączamy ten preset. On ma zapisane obie wartości. Panorama wróciła nam na 0, ale jak tu zaznaczymy, to tilta nam nie ruszy, tilt zostaje. Dobra, zajmijmy się teraz gobosami. Tutaj sobie możemy dodać coś takiego jak Smart. Smart nam pokazuje to samo, co byśmy kliknęli tutaj. Czyli zaznaczymy sobie na przykład jakieś pointy. Najpierw sklirujmy. I zaznaczymy sobie gobo. Gobo 1. Mamy tutaj, nie? Ale możemy mieć to od razu na ekranie. Żeby ten smart było lepiej widać, go usunę stąd. Zapiszemy to sobie tutaj i zrobimy sobie nowy ekran z tym smartem. I teraz ładnie widzimy, że zależnie od przełączania tutaj widzimy od razu nasze goba. Tutaj się coś takiego zrobiło, od razu możecie zobaczyć, że jeśli mamy zaznaczone na przykład włączoną pozycję, jakąś tam wartość, nie wiem, 30, To tutaj się nam robi kropka czerwona. Żeby wyłączyć tą pozycję jakby, ale chcemy wyłączyć aktywną wartość, żeby jej nigdzie nie zapisać, to wystarczy, że klikniemy w to dwa razy i tej wartości nie mamy. Tak samo jeśli chcemy zapisać wartości, które nie są aktywne, czyli jeśli byśmy chcieli na przykład zapisać sobie taki domyślny preset, gdzie mamy na przykład wyłączone goba. W tej chwili mamy te goba wyłączone, więc możemy tutaj dwa razy kliknąć i to jest już aktywne. Nie musimy ręcznie robić open, open. I idąc dalej, możemy zrobić MA i kropka. To robi komendę default. Please. I teraz mamy defaultową wartość taką, jakbyśmy nic nie mieli włączone, nic nie mieli w programatorze. Jeśli to zapiszemy pod jakiś preset, na przykład all, czy pod jakąś sekwencję, to będzie robiło nam, że urządzenie wejdzie po prostu w taki tryb, jakbyśmy nic z nim nie robili. No dobra, no to sobie to clearujemy. To sobie zapiszę jako smart. Presety kolorów. To może zróbmy najpierw z RGBW. Możemy sobie zaświecić, bo do presetu kolorów nie wpisze nam się dimmer, więc może on być sobie zaświecony. Tutaj wyskoczył nam color temperature, ale tutaj mamy mix color. Dobra, no to teraz robimy sobie na przykład zielony kolor. Tutaj, jak widzicie, też się wszystko tutaj zaznaczyło automatycznie. No i dobra, store. Od razu to się nam ładnie podpisuje. Defaultowo mamy globalne presety. Jeżeli chodzi o kolory, to jest najlepsza opcja, bo każde urządzenie, no głównie każdy typ urządzenia może te kolory inaczej oddawać. Sami wiemy, jaki jest na przykład kolor pomarańczowy, kolor biały. Musimy je poprawić. Dlatego presety globalne w kolorach są najlepszą opcją, bo dodając jakiś typ urządzeń, mamy już te presety poprawione. I taka moja rada, jeśli mamy jakieś tam typy urządzeń, dodajmy sobie je gdzieś daleko, czyli przykładowo zrobimy layout o nazwie color reference albo preset reference.
I dodajemy tutaj urządzenia, których używamy, czyli na przykład te 600 w modzie pierwszym i robimy to sobie na przykład 10001 i bez patcha żadnego. Po jednej sztuce. Pointe 10002 też po jednej sztuce, też bez patcha i tak dalej. I teraz, jeśli mamy te presety globalne porobione i stąd sobie wywalimy na przykład te pointe, wywalimy te washe, to te presety globalne nadal nam zostaną zapamiętane w tych fiksturach. Jeśli dodamy na nowo te pointe, a ich nie mieliśmy tutaj, czyli zrobiliśmy delete i dodajemy je na nowo, to te presety globalne będą nam działać. Warto zrobić sobie te globalne presety, bo później mamy na sztuce dużo, dużo, dużo mniej roboty. Podsumowując, dodajemy sobie na jakichś tam wysokich wartościach fixture ID dodatkowo po jednym fixture type'ie, który używamy. Czyli na przykład 600 w modzie trzecim, w modzie pierwszym, K10, pointe i tak dalej. To się później przyda, jeśli usuniemy stąd albo będziemy coś modyfikować. Beam. Tutaj mamy zazwyczaj shuttera, mamy irisa, mamy efekty, czyli na przykład pryzmy. No i beam też zależy, ale raczej go też używamy jako globalny. Efekt na przykład taka pryzma i sobie zapisujemy. To też jest globalne, więc tak jak mówię, jak usuniecie te 10 pointe, a bo właśnie, skoro dodaliśmy tamte pointe, to teraz jak włączę to, to mamy 11, bo jeszcze nam się zaznaczyło tamten daleko, nie? Jeśli usuniemy te 10, to dalej to ma jakąś tam swoją referencję, więc jeśli później dodamy jakieś inne, to to nie zapomni nam tego presetu. Fokusik. Jeżeli chodzi o fokusa, proponuję robić 12 presetów, które dzielimy na zoom 0, 50 i 100 dla każdego koła gobo, plus osobno dla bez pryzmy i z pryzmą. Zależnie od urządzenia, no na przykład w Washu wystarczy te pierwsze trzy presety zrobić. No i ten nasz all, czyli tak najprościej mówiąc, zapisujemy wszystko, co mamy aktywne w programatorze.
Czyli jeśli na przykład mamy dimmer włączony, color, beam, to się nam tutaj zapisze. No i te kropki białe znaczą, który feature jest w tym presecie zapisany. Czyli na przykład tu jest pierwsza kropka, czyli dimmer. Włączmy to. Druga, trzecia nie ma. Czwarta i piąta jest, czyli kolor i beam. Czyli kolor i beam, tak jak widzicie. Sklirujmy sobie. Teraz pogadajmy o aktualizacji presetów. Przypuśćmy, że chcemy poaktualizować kolory, ale tak samo dokładnie będzie z pozycjami. Sobie zaświećmy to. Zróbmy sobie na przykład jeszcze kolor żółty. I chcemy poprawić ten kolor, żeby był bardziej czerwony na przykład. No to poprawiamy sobie go tam, czy na encoderach, czy special dialogiem, to jest bez różnicy. I co chcemy zrobić? Chcemy napisać ten efekt, dopisać tutaj. Robimy store. Tak. I teraz mamy store method. Tak samo jak z grupami mamy override, merge i remove. Override, czyli wywalamy wszystko, co było w tym presecie, bo w tym presecie równie dobrze mógł być na przykład kolor pointe, nie tylko tych frontowych washy, nie? Merge, czyli nadpisujemy po prostu tą wartość inną wartością, czyli tym, a resztę zostawiamy w spokoju. I remove, czyli to, co ruszyliśmy, wywalamy z tego presetu. W tej chwili chcemy nadpisać, czyli dajemy merge'a. Tutaj jeszcze możemy zaznaczyć, jak chcemy to dopisać. Czy chcemy defaultowo, czyli teraz mamy globala, czy chcemy jakoś inaczej. Generalnie zazwyczaj wystarczy tutaj default. Merge, mamy ten orange, nie? Dobra, to przećwiczmy sobie jeszcze jedną rzecz. Mamy tutaj przykładowo trzy presety globalne kolorów. Jest cyan, magenta i yellow. Przypuśćmy, że jedno urządzenie odstaje barwą od reszty. Chcemy sobie to poprawić. Wyłączamy najpierw kolory, żeby nic nie było w programatorze. Mamy teraz Tak. Zaznaczamy to jedno urządzenie, w którym chcemy te kolory poprawić. Poprawiamy te kolory. Czy tam na przykład 80. Jest to różnica, w rzeczywistości nam pasuje na przykład, tak? Store. Dodajemy to jako selektywną wartość. Merge, czyli dopisujemy. Teraz jak zaświecimy, ta jedna jest selektywna, reszta jest globalna. No to zróbmy to dalej z resztą presetów. Cyjan też wyłączamy. Tutaj sobie zróbmy na przykład tak. I znowu store, selective. I w magencie znowu na przykład zmieńmy sobie tak, store i znowu selective. Teraz mamy zmienione kolory na tej jednej głowie. Chcemy powrócić, żeby było znowu tak, jak było. Nie musimy każdego presetu z osobna poprawiać do tych wartości, które ma głowa obok. Wystarczy to, że skoro presety są globalne, to jak usuniemy stąd presety, to ona sobie zaciągnie ten preset z innych urządzeń. Więc spróbujmy. Wyłączmy sobie aktywność. Zaznaczmy to jedno urządzenie. Włączmy sobie aktywność koloru w tym urządzeniu i zróbmy store preset 4 kropka, bo tutaj mamy czwórkę, to jest czwarty feature, czwarty typ presetu. 1 true 4.20, zakładając, że mamy na przykład 20 takich presetów. Enter. Usuwamy wartości selektywne. Remove. Teraz tutaj mamy globala. Świeci nam się tylko global. Teraz zaznaczmy sobie znowu wszystkie urządzenia i w tej chwili już nie mamy tej innej wartości, tylko wszystkie presety nam się poprawiły. A dlaczego presety są takie ważne, nawet jeśli robimy cue listę? Dlatego, że odwołując się do presetu i dopiero go zapisując w cue liście, Cuelista bierze pod uwagę wartości w tym presecie. Czyli jeśli mamy 10 piosenek zaprogramowane i w nich mamy na przykład zaznaczone konkretne kolory, konkretne pozycje, z presetów oczywiście, to wystarczy, że te presety poprawimy i te sekwencje będą się nam zgadzać. Jeśli zrobimy te sekwencje tak typowo z ręki, to później będziemy musieli każdą sekwencję osobno poprawiać. Dlatego ważne jest, żeby sobie zrobić dobrą bazę presetów i dopiero z tych presetów robić sekwencje. Jeszcze taki ostatni tip ode mnie, jeżeli chodzi o efekty pozycji. Mamy coś takiego jak allign. Allign to jest rozjechanie wartości pomiędzy urządzeniami. Pierwsze i drugie kliknięcie to jest albo do prawej, albo do lewej. Trzecie kliknięcie to jest do środka albo do zewnątrz, czyli dalej tutaj sobie to regulujemy panoramą. Ostatnie kliknięcie to jest w tilcie, do środka albo do zewnątrz. Czyli tak najprościej mówiąc, to w tilcie, że środkowe urządzenia idą niżej, a zewnętrzne zostają wyżej, albo właśnie w drugą stronę. No i kolejne kliknięcie to jest off. Dzięki za dzisiejszy odcinek i do następnego.